Dzień dobry, Pani Aniu. Co to za samochód, który stoi przy naszej stajni? Ach, tak, to zapomniałam ci powiedzieć. Jutro, znaczy pojutrze odbywają się, tak, jutro odbywają się u nas zawody skokowe dla koni pociągowych. Aha, i to przyjeżdża nowa dziewczyna, tak? Au! Tak, a dokładniej zawodniczka. Aha, dziękuję bardzo, to ja się z nią przywitam. No dobrze, idź. O, witaj. Dzień dobry. Jak się nazywasz? Ja jestem Kasia i miło mi, jestem Beata. To twój koń? Tak, jak on się nazywa? To jest Santos. Ogier rasy Tinker. Fajnie, ja mam klacz Shire. Naprawdę masz klacz Shire? Tak, zapraszam, chodź do nas. Wstaw konia do boksu obok, gdzie stoję. Już. To ty też bierzesz udział w tych zawodach? Tak dopiero się dzisiaj o nich dowiedziałam. Uuu, muszę zacząć ostre treningi. No, dokładnie. To może osiodłajmy konie i pojedźmy może poćwiczyć na ujeżdżalni. No dobra. No dobra, to ja osiodłam konia, ja też. No to do zobaczenia za kilka minut. Ojej.
Okej. Ja już jestem gotowa. Poczekaj, ja jeszcze nie. Dobra, czekam. No już, ile można konia siodłać? Już, już. Ojejku. Dobra, jestem. No to chodź, idziemy sobie. Chodź na ujeżdżalnię. No dobra, to ty możesz pierwsza. No dobra. Teraz najazd na przeszkodę. Wow, świetnie skaczesz. Dzięki. Dobra, teraz ja. Okej, i najazd na przeszkodę. <laughs> Ciekawe, która z nas wygra. Dwie jesteśmy dobre. Do zobaczenia w następnym odcinku.